Hanowerskiej rasy ogier Negro to syn ogiera Now or Never M, który został zakupiony z Holandii do stada ogierów Cele. Jest on synem ogiera Voltaire, dalej Furioso, drugi raz Cel Français i Furioso pełnej krwi angielskiej, a matka tego ogiera klacz Inke jest córką ogiera Nimmerdor, który poprzez ogiera Farm pochodzi z linii ogiera holsztyńskiego Fax pierwszy. Natomiast babka ze strony matki ogiera Now or Never M to klacz Brunde po ogierze Michael, a Michael to ojciec wybitnego skoczka, jakim był ogier Cavalier, którego dosiadał Frank Slotak. Matka ogiera Negro, klacz Grace, córka ogiera Graf Granus rasy hanowerskiej, który jest z kolei po ogierze Granus, a Graf Granus jest uważany za najlepszego syna ogiera Granus w hodowli koni sportowych. Granus między innymi zdobył tytuł hanowerskiego ogiera roku i był objęty hanowerskim programem skokowym. Babka ze strony matki, klacz Elik, to córka ogiera Lacrosse, który z kolei jest po holsztyńskim ogierze Landgraf pierwszy.
Będzie 10 i 5 dziesiątych to
No, niestety zrzutka na teoretycznie najłatwiejszej przeszkodzie, na przeszkodzie numer 1, z tym, że mogę powiedzieć na usprawiedliwienie zawodnika i na pewno świetnego konia, jakim jest Negro, że troszkę mało przyjemnie jest ustawiona ta jedynka, bowiem wyjeżdża się na nią zza bankietu, koń dość późno ją widzi. Oczywiście liczy się cały parkur od celowników początkowych do końcowych, a jest to parkur finałowy.